Torma Czy zdarzyło się ktoś, że ktoś się zesiusiał na przykład? Głupio. Dagmara, ty siedziałeś mi, zaraz ty będziesz skakać.
Gdzie ona jest? O, jest.
Nie wiem.
Check. Chwilę, ja. Troszeczkę.
Mhm, mhm.
Ale teraz dobrze.
Tam kamerował go. Leci tam! Tamten
Jezu, zajebiście! Ale jaja, kurde, cykor, co?
Trzymaj, puści!
Puść.
Coś niesamowitego.
Ja pierniczę. Nie myślałem, tak?
O rany. Nie, wiesz co, Andrzej, to jest naprawdę. Ale jaja.
Czekaj, czekaj.
Coś niesamowitego. Ale ślizg w uszach. Kurde. Ale cykora miałem, słuchaj, miałem pełne majtki. <laughs> Ja. O kurde.
Bał się trochę?
No trochę, to było widać.
Jaką chcesz koszulkę? Szarą czy czarną? Co?
Nie no, jestem w szoku, słuchaj, Andrzej, naprawdę. Jest nagrana mina z góry, tak.
Ja.
Ale słuchaj, już do trzeciej mówię, nie skoczę. Nie, no nie ma siły, żeby skoczył. A znów emocje, a.
Wszyscy czekają.
Ale otworzyłem połowę. Słuchaj, coś niesamowitego, naprawdę.
Tak?
Nie, okej.
I have all in here.
Słuchajcie, to jest tak wysoko. Szok. To się tutaj wydaje, ale Sopot widać, tak, to łączy z morzem.
I ludzie się też widzą?
Bungee.
Poczekaj.
Chodź, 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 czekaj, ja przyjdę.
Masz. No i co?
Teraz ten.
Pokaż, pokaż.
Tak? Nie. No. A, moje koleżanki z pracy tam.
Poznałem cię po spodniach potem i sobie myślałem, że taki czyściutki jesteś piękna, a jak będziesz na dole, to się zażyga.
Tylko plama.
Ten Goldwasser.
A ty?
No ja będę skoczyć. Ale z Andrzejem, z tym facetem.
Z którym facetem?
No, z tym ze słuchawką.
To ja bym chciał skoczyć.
Z wąsem.
Tak Krzysiek nie chciał.
Ja bym skoczył.
Nie, wiesz, jak razem to ktoś musi już drugi raz skakać, bo to jest naprawdę.
No to powiedzmy, że ja skakałem już kiedyś.
Mhm.
Ja w ten...
Skąd? Tam do wody, z basenu.
Trzymaj Krzyku, tylko mocno trzymaj, podobno wyrywają.
Ze skoczni. Tak, Krzysiek?
Jednorazowo 3 miliardy.
Widzieliście chociaż?
Tak.
Tak?
Tak.
Ja mam lęk przestrzeni, ja bym tam żygał, ja bym jechał do góry, bym żygał.
No, ty materialista jesteś, kurde.
Chłopie.
Materialista jesteś.
Przecież nie za darmo przecież, co ty? To jeszcze płacić za to?
Jakie jego wrażenia?
No, bardzo pozytywne. Powiedział, że warto.
Tak?
Namawia tą kobietę?
Żywa reklama po prostu. A Dagmara będzie?
Tak, będzie skakać, ale z facetem.
Z kim?
W dwójkę?
Tak.
Ile? Co? Dagmara też.
Dagmara będzie skakać, ale w dwójkę z facetem.
Poważnie?
A czy będą robić coś podczas skoku?
Będzie jakaś dziewczyna.
Tak było na dole.